Postawcie Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu, rozpocznijcie z Nim dzień. Chodźcie z Nim i rozmawiajcie z Nim przez cały dzień i bez wątpienia zakończcie dzień z Bogiem. Centralnym punktem tutaj jest pozostanie w Jego obecności. Ktokolwiek mieszka w kryjówce Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego, odpocznie, aby kontynuować, trwać w obecności Boga, w modlitwie, trwać w duchu modlitwy, chodzić przez wiarę, a nie przez to, co jest widziane, aby kontynuować w otoczeniu obecności Boga. Mówi się, że osoba, która wybierze stałe miejsce zamieszkania w Bogu, będzie trwać, będzie nadal żyć pod ochroną Najwyższego. Być w cieniu Boga, być wspieranym, być pod Jego ochroną. Co może do ciebie przyjść, jeśli jesteś w cieniu Boga? Co może cię martwić lub zasmucać w cieniu Wszechmogącego? Niektórzy wolą ukrywać się w ufortyfikowanych schronach, inni biegną do wysokich, mocnych budynków, a niektórzy czują się bezpieczniej w domu z zamkniętymi oknami i zamkniętymi drzwiami. Zachęcam was jednak do mieszkania w cieniu Wszechmogącego. Biegnij do Boga, do Jezusa. Tylko w Jego cieniu znajdziesz bezpieczeństwo, ochronę i zachowanie. Kiedy poczujesz intensywny upał problemów życiowych, schronij się w Bogu. Klęknijcie, wytrwajcie w modlitwie, kontynuujcie modlitwę, pozostańcie w Jego obecności, mieszkajcie w cieniu Wszechmogącego. Zanim się modlimy, zapraszam do refleksji przez kilka chwil i analizy życia. Co powstrzymywałeś? Czy martwiłeś się zbytnio o co jeśli tego świata, przeszłości, życia w zmartwieniach lub skupienia się na problemach? Jeśli nie byłeś w schronisku Najwyższego, zapraszam Cię do zbliżenia się do Pana. Idźcie spotkać Jezusa, żyjcie i znajdźcie się w Jego obecności, mieszkajcie pod ochroną Wszechmogącego. Z tym zrozumieniem musimy się modlić. O umiłowany Ojcze Niebieski, modlę się za wszystkich, którzy słyszą mój głos. Niech przyciągną Cię Twoja obecność, Twoje tajne miejsce. Modlę się, aby każdy słuchający mężczyzna i kobieta Boga był teraz przykryty, chroniony, bezpieczny.
broniony i ukryty przez Twój cień. Modlę się w imieniu Jezusa, abyście byli ukryci przed wizją zła, aby diabeł nie był w stanie dotknąć Ciebie ani Twojej rodziny, bo jesteście chronieni przez Wszechmocnego. Obyś znalazł Pana jako swoją bezpieczną przystań, swoje spokojne sanktuarium. Niech obecność Boga mieszka w Twoim domu, w Twoich sercach i umysłach. Modlę się za każdego syna i córkę Boga, którzy w tej chwili się ze mną zgadzają. Kiedy burza życia wydaje się nieskończona, niech Pan obdarzy Cię nadprzyrodzoną siłą. Nawet jeśli wróg próbuje ukraść Twoją radość, niech zawiedzie i zostanie zmiażdżony przez anioła Pana, który otacza tych, którzy się go boją. Modlę się o myśli o pokoju w waszych umysłach, o boską i przytłaczającą radość, która spoczywa w centrum waszych serc. Dla niespokojnych niech Pan uspokoi waszego ducha. Dekretuję i oświadczam, że wszystko idzie dobrze z Tobą. Dobrze pasuje do Twojego domu i życia. Dobrze Ci idzie, Synu Boży. Niech Duch Święty obdarzy was odwagą. Odwagą. Obyście pozostali silni i stanowczy w wierze i niech nie znajdziecie nigdzie w strachu, zmartwieniu lub niepokoju w imię Jezusa. Ojcze, wierzymy w Twoje słowo, że z pewnością dobroć i miłosierdzie będą podążać za nami każdego dnia naszego życia. Mam zwycięstwo w imieniu Jezusa. Zwycięstwo nad górami i gigantami. Dziękuję Wam za moc, do której mogę uzyskać dostęp przez Waszą krew, moc, która pozwala mi codziennie przezwyciężyć, być błogosławionym i budzić się w Waszej łasce i miłosierdziu każdego dnia. Panie, decydujemy się Ci ufać każdego dnia, każdej godziny, każdej chwili naszego życia. Oddał Twoje życie na krzyżu, aby nas uwolnić. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, dwa mówi, powiem Panu, On jest moją ucieczką i moją fortecą, moim Bogiem, w którym ufam. Przyznaję, że jestem prawdziwy w Twoim życiu, w naszym życiu, jako wierzących Jezusa Chrystusa. Panie, rzeczywiście jesteś naszą ucieczką, naszą kryjówką. Błogosławimy Twoje imię, dajemy Ci chwałę, cześć i uwielbienie. Jego słowo w Jeremiaszu siedemnaście, siedem mówi: Błogosławiony człowiek, który ufa Panu, którego nadzieją jest Pan. Ponieważ będzie jak drzewo zasadzone przez wody, które rozciąga swoje korzenie nad strumieniem i nie będzie się bać, gdy nadejdzie ciepło.
Teraz ogłaszam słowa Boga i mówię, jestem błogosławiony, ponieważ ufam Panu. Moja nadzieja jest w Panu. Kiedy ufam Tobie, Panie Jezu, Twoje słowo mówi, że będę jak drzewo zasadzone przez wody. Nie będę się bał, kiedy nadejdzie upał, nie będę się martwić podczas suszy. Dziękuję za tę obietnicę, gwarancję, że będziesz moim pożywieniem, ochronisz mnie przed upałem, który chce mnie zniszczyć. Będziesz mnie chronić przed każdą suszą, która chce mnie zniszczyć, ponieważ Ty, Król Jezus, jesteś moim jedynym źródłem. Nadchodzą burze, wiatr i deszcz, będę chroniony przez mojego Zbawiciela. Grzmot i błyskawica mogą ryczeć, będę w pokoju, pozostanę w pokoju, ponieważ jestem chroniony przez Wszechmocnego. Panie, modlę się, aby każdy mój krok był kierowany przez Ciebie. Przesyłam Tobie i Twoje plany. Niech Twoja wola się spełni w moim życiu. Zmiłuj się nade mną, Panie. Jezu, ukryj mnie w swoim cieniu, gdzie jest miłość. W Twojej miłości nie ma strachu, bólu ani smutku. Twoja idealna miłość odpędza wszystko, co negatywne. Ufam Ci i nadal będę Ci ufać. Twoje słowo w Psalmie dziewięćdziesiąt jeden mówi, że nie będę się bał nocnego terroru, ani strzały, która leci w dzień, ani zarazy, która chodzi w ciemności. Dziękuję za taką ochronę, Panie. W moim życiu otrzymuję Twoje suwerenne polecenie. Bez Ciebie jestem zagubiony i beznadziejny, ale z Tobą jestem kochany, chroniony, wybaczany i odkupiany. Chwała Tobie, Królu Królów, Panu Panów, Alfie i Omegi. W całym wszechświecie nie ma nikogo takiego jak Ty. Nie ma innego uzdrowiciela oprócz Ciebie, żadnego innego wybawiciela oprócz Ciebie, tylko Ty jesteś Zbawicielem. Mówię, że jesteś święty, niesamowity, potężny i wspaniały. Dziękuję za wysłuchanie tej modlitwy w imieniu Jezusa, modlę się. Amen.